Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z Apple na YouTube. W dzisiejszym filmie przyszła pora na recenzję gry. Tym razem mam do pokazania Wam grę This War of Mine od polskiego dewelopera, a raczej studia eleven bit Studios. Powiem Wam szczerze, że gra This War of Mine jest totalnie, totalnie inna niż wszystkie, w które miałem okazję grać, tego typu gry wojenne, bo odróżnia je to, że w innych produkcjach dostajecie po prostu do ręki karabin czy pistolet i musicie z punktu A do punktu B przejść, przeżyć i zabić przy tym kilkunastu wrogów. I tak generalnie przechodzicie misję, aż dojdziecie do końca gry. Tutaj gra jest całkiem inna, nie stawia Was jako jednostkę indywidualną, nie, nie musicie bać się tylko i zdobywać jakby dla siebie rzeczy, ale musicie troszczyć się o całą grupę, którą jakby zarządzacie, którą się opiekujecie. To znaczy musicie pamiętać o tym, żeby każdy mógł coś zjeść, chociaż w najmniejszych porcjach, ale musiał coś zjeść, bo po prostu umrze, aby inni byli zdrowi, aby ktoś mógł coś na przykład naprawić, zrobić jakąś półkę, łóżko, tego typu rzeczy, które mogą pomóc po prostu w życiu w takim rozwalonym domu, który jest przedstawiany właśnie w tej grze. Więc to jest całkiem inne podejście, całkiem inna strategia do grania i powiem Wam szczerze, że nie jest to wcale gorsze. Jest to inne na pewno niż taka klasyczna strzelanka, tak jak już mówiłem. Z drugiej strony gra pokazuje całkiem inny obraz tej wojny, bo nie mamy tutaj do czynienia z fachowcami, to znaczy z profesjonalnymi żołnierzami, a we wszystkich innych strzelankach dostajemy jakiegoś komandosa, który potrafi skakać, biegać, strzelać i Bóg wie co jeszcze robić. Natomiast dostajemy tutaj zwykłych amatorów, którzy się dopiero uczą, jak przeżyć właśnie wojnę. I to jest chyba najlepsze w całej tej grze, że możemy jakby pokazać siebie nawet w tej grze, jakbyśmy się zachowali, bo te reakcje ludzi właśnie w tej grze są bardzo raczej zbliżone do właśnie naszych osób, które kompletnie się nie znają na rzeczach wojennych i innych tego typu sprawach. Gra zaczyna się od tego, że dostajemy tak naprawdę trzyosobową drużynę, a raczej ekipę po prostu ludzi, którzy znaleźli się w jednym domu, rozwalonym domu przez jakieś pociski i każda z tych trzech osób ma jakieś specjalne uzdolnienie. Ktoś potrafi dobrze gotować, ktoś potrafi dobrze negocjować, ktoś potrafi, nie wiem, skradać się, uciekać. I to wszystko od nas zależy, jak będziemy właśnie dysponować danymi umiejętnościami danej osoby. O, jest to o tyle ważne, że aby kontynuować grę, aby w ogóle przeżyć z dnia na dzień, no musimy po prostu logicznie podchodzić do każdych z zadań, które musimy wykonać, aby po prostu no, dało się cokolwiek zrobić.
Aby przeżyć, musicie jeść, ale nie tylko, bo musicie mieć też lekarstwa. Nie ma ich za dużo w tym domu, w którym początkowo się znajdujecie, więc musicie, e, eksplorować całą tą mapę, która tam jest w grze, e, poznawać nowe budynki, e, no i z tych budynków często podkradać komuś jakieś jedzenie czy jakieś przedmioty, które pozwolą wam zrobić, nie wiem, na przykład łóżko, jakiś stół, który potem pomoże wam w robieniu innych, bardziej zaawansowanych rzeczy. Z jednej strony jest to dobre, bo szukając nowych przedmiotów i biorąc je z innych domów, można powiedzieć podkradając, no macie większe szanse na przeżycie swoje, natomiast jeśli w danym domu, który chcecie okraść, znajduje się jakiś jego mieszkaniec, to może was po prostu zabić, ze względu na to, że zauważy, że chcecie mu na przykład coś podkraść, no i on wtedy wyciągnie na przykład pistolet, który jest naprawdę dość cenny, no i was po prostu zabije, więc tutaj trzeba uważać. W grze tak naprawdę nie widać końca, bowiem żyjecie z dnia na dzień. Podczas dnia musicie naprawiać na przykład coś w domu, jeść, spać, natomiast w nocy musicie niestety przeszukiwać inne domy, inne budynki, w których możecie znaleźć inne ciekawe przedmioty. No i każdy dzień właśnie się kończy jakąś zdobyczą, bądź tym, że ktoś na przykład się do waszego domu zakradł i coś wam ukradł, bo też tak się oczywiście może. Według mnie gra jest połączeniem gry takiej logiczno-strategiczno, gry typu point and click, takie potrójne połączenie, ze względu na to, że wszystkie te elementy właśnie zawiera. Mi to bardzo odpowiada, bardzo przyjemnie mi się w to gra, można naprawdę fajnie spędzić czas. Dodatkowo są tu takie efekty na przykład animacji bądź em, muzyki specjalnej, która oddaje dramaturgię całej wojny, całej takiej beznadziejnej sytuacji. No i to naprawdę pokazuje e, taki, taki, taką drugą stronę wojny. Co do ceny, gra kosztuje siedemnaście czy osiemnaście euro, więc nie jest to dużo jak na tego typu grę, nawet to jest bardzo dobra cena, można powiedzieć. Grę możecie kupić w Mac App Store oraz na stronie producenta, linki oczywiście tutaj poniżej. No i jeszcze co do wymagań tej gry, muszę Wam szczerze powiedzieć, że da się odpalić na MacBooku Air nawet, da się odpalić na MacBooku Pro, natomiast wiatraki będą chodzić. Na moim iMacu jest, daje to radę, tylko że tutaj jest no oczywiście trochę są mocniejsze parametry. Sam koniec zostawiłem sobie takie małe życzenie, ponieważ marzyłoby mi się, aby ta gra trafiła na platformę iOS i bym mógł ją odpalić na iPadzie. Byłaby to rewelacyjna sprawa, zagrać w taką grę właśnie point and click, typu point and click właśnie na iPadzie. No, genialna sprawa i myślę, że eleven bit Studios to zrobi, bo wydają także inne gry na iOS-a, więc to nie będzie chyba dużym problemem, po prostu musimy trochę poczekać. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Dziękuję także eleven bit Studios za udostępnienie tej gry do testów. Jeśli macie jakieś do mnie pytania, to zapraszam na Twittera, na Facebooka bądź w komentarzach pod filmem. Odwiedźcie także mojego bloga apple na youtube kropka p l. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!